No elo, ja jestem s00pcan, a dzisiaj przedstawię Ci dziesięć faktów i ciekawostek o Tom i Jerry. Jeżeli Ci się spodoba, zostaw lajka i suba, a my przechodzimy do odcinka. Ciekawostka pierwsza. Początkowo Tom i Jerry nazywali się Jasper i Jinx. Gdy kot gonił pulchną małą myszkę, został nazwany Jasperem. W debiutanckiej kreskówce kot dostaje buta. Imię myszy nigdy nie pojawia się na ekranie w samej kreskówce, chociaż został nazwany Jinx w fazie przedprodukcyjnej. Ciekawostka druga. Odbył się również konkurs na imiona bohaterów. Jak więc Tom i Jerry stali się Tomem i Jerrym? Oczywiście poprzez konkurs. Animator John Carr wygrał ponad osiemset dolarów w dzisiejszej gotówce za wymyślenie pseudonimów Tom i Jerry. Ciekawostka trzecia. Tytuł serii animacji Tom i Jerry pochodzi z roku tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego w książce zatytułowanej Życie w Londynie lub Przygody Jerry Hawthorne i jego elegancki przyjaciel Kornecki Tom. Ciekawostka czwarta. Tom i Jerry mają swój własny koktajl. Tradycyjny świąteczny koktajl w U S A został nazwany na Tom i Jerry. Został zrobiony z eggnog i rumu. Koktajl wymyślił autor książki Życie w Londynie, Piers Egan. Ciekawostka piąta. Tom i Jerry zdobyli trzynaście nominacji do Oscara wśród trzynastu nominacji do Oscara za najlepszy film krótkometrażowy. Tom i Jerry zdobyli siedem z nich. Ciekawostka szósta. Seria Tom i Jerry była tak popularna, że NASA dodała nazwę Tom i Jerry dla swoich dwóch satelitów. Nie jest więc błędem stwierdzenie, że Tom i Jerry są również dostępni w kosmosie. Ciekawostka siódma. W początkowych odcinkach Tom poruszał się na wszystkich czterech nogach, jak normalny kot, ale później zaczął chodzić na dwóch nogach. Ciekawostka ósma. Mami Two Shoes jest właścicielką głównego bohatera Toma. Owa właścicielka pokazuje się tylko w jednym odcinku przez bardzo krótki czas. Ten odcinek został nazwany Saturday Evening Cat, wydany czternastego stycznia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Ciekawostka dziewiąta. Tom i Jerry to amerykańska kreskówka, ale w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku wiele odcinków nakręcono w Czechosłowacji. trzynaście odcinków miało inny ton, lokalizację i dziwną atmosferę. Ciekawostka dziesiąta. W rzeczywistości kreskówki nigdy nie umierają. W ostatnim odcinku wyprodukowanym przez Hannę i Barbarę jako Blue Cat Blues, Tom i Jerry przychodzą na tory kolejowe i obaj odbierają sobie życie na torach. To by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka i suba. W opisie macie Discorda, na którego też zapraszam. Był z wami s00pcan, do następnego i yo!